Do jakich warzyw nadaje się gnojówka z pokrzywy? Ta gnojówka jest bogata przede wszystkim w azot, w mniejszej ilości fosfor, magnez, wapń i żelazo. Są to składniki, które warunkują prawidłowy wzrost roślin. Głodne warzywa nie będą rosły, więc trzeba je odpowiednio nakarmić. Zawartość azotu w gnojówce z pokrzywy to 0,032%, potasu 0,019%, a fosforu 0,010%. Nawożenie azotem wpływa na wzrost masy zielonej rośliny, czyli liści. Tym nawozem najlepiej więc podlewać warzywa w fazie wzrostu masy zielonej. Potem w fazie kwitnienia warto podlewać nawozem, który pobudzi kwitnienie i owocowanie, czyli takim, który zawiera więcej potasu niż azotu, jak na przykład gnojówka z żywokostu. Za gnojówkę z pokrzywy będą wdzięczne te warzywa, które muszą wytworzyć silny krzak oraz te przeznaczone do spożycia na liście, jak kapusta, brokuły, kalafiory czy seler naciowy oraz w początkowej fazie pomidory, ogórki oraz dyniowate.